Witaj. Zapraszam Cię do wyzwania 15. Przebudzenie kreatywności. Twórczość to głos Twojej duszy. Zapraszam Cię dla praktyki medytacyjnej, wizualizacja inspiracji, przebudzenie kreatywności. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz wygodnie usiąść lub położyć się. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Na wdechu poczuj, jak Twoje ciało napełnia się spokojem, a na wydechu uwalnia wszelkie napięcia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Zacznij rozluźniać swoje części ciała. Zacznij od stóp. Poczuj, jak stają się ciężkie i zrelaksowane. Teraz przenieś swoją uwagę na nogi i rozluźnij je, na biodra, brzuch, klatkę piersiową i rozluźnij je. Teraz poczuj, jak odprężają się Twoje ramiona, Twoje dłonie, szyja. Teraz zwróć uwagę na mięśnie twarzy. Rozluźnij szczękę, policzki i czoło. Poczuj, jak Twoje ciało jest lekkie, otwarte i gotowe na twórczą podróż. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w magicznym ogrodzie. Jest to przestrzeń pełna spokoju, harmonii i piękna. Wokół Ciebie rosną bujne rośliny, kwiaty o niesamowitych kolorach i kształtach, a delikatny szum strumyka w tle uspokaja Twoje myśli.
Nad ogrodem widać złote światło, które wibruje i zaczyna powoli spływać w kierunku Twojej osoby, otaczając Cię ciepłą, twórczą energią. Poczuj, jak to światło przenika teraz do przestrzeni Twojego serca, rozgrzewa je i wypełnia niewyczerpanym źródłem inspiracji. Z każdym Twoim oddechem złote światło przepływa przez Twoje ciało, napełniając każdą komórkę twórczą, kreatywną energią i pomysłami. Poczuj, jak Twoje dłonie zaczynają mrowieć, gotowe do działania. Jak pulsuje w nich ogień kreatywności. Twoje serce czuje się otwarte, umysł jasny, a dusza chce wyrażać siebie na swój wyjątkowy sposób. Pozwól sobie w tym momencie wyobrazić sobie, że tworzysz coś pięknego. Może to będzie melodia, opowiadanie, obraz, taniec, kreatywny biznes. Złote światło prowadzi Cię, pozwalając twórczości płynąć swobodnie i bez ocen. W tym ogrodzie wszystko, co stworzysz, jest doskonałe. Nie musisz się spieszyć. Po prostu bądź obecna w tym procesie. Powiedz w myślach: moja kreatywność jest moim darem. Jestem otwarta na twórczą energię w każdej chwili. Moja kreatywność płynie swobodnie i bez wysiłku. Tworzę z radością, dając wyraz mojej duszy. Inspiracja jest wszędzie, wokół mnie i we mnie. Mam odwagę tworzyć, nie oceniając siebie. Moje twórcze pomysły są wartościowe i wyjątkowe.
Skieruj teraz swoją uwagę na oddech. Na wdech i wydech. Oddychaj swobodnie w swoim tempie. Poczuj kontakt z podłożem pod sobą. Zobacz, jak Twoje ciało jest stabilne i ugruntowane. Wyobraź sobie teraz, że z Twoich stóp wyrastają złote korzenie, które łączą Cię z ziemią, z jej centrum i stabilizują Twoją energię, dając Ci poczucie bezpieczeństwa i harmonii. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech przez nos i wydech przez nos. Pozwól sobie wrócić do rzeczywistości z nową energią do kreowania, do działania. Poruszaj delikatnie swoimi stopami, swoimi rękami, głową. Przeciągnij się i powoli otwórz oczy. Wykorzystaj tę energię od razu po tej medytacji. Zapisz myśl, która przyszła Ci do głowy. Może narysuj coś spontanicznego albo zatańcz w rytmie swojego serca lub ognia Twojej kreacji, lub zacznij tworzyć. Cokolwiek poczujesz, to Twój moment, by dać wyraz swojej duszy. Ja dziękuję Ci dziś za tą praktykę i zapraszam Cię jutro do wyzwania 16. Dziękuję.